Witajcie serdecznie. Wiem, że mnie jakiś czas nie było. Postanowiłam tym razem nagrać taki test na żywo na temat plastrów z woskiem do depilacji. Plastry te nabyłam w Biedronce i chciałam Wam je pokazać, zaprezentować, jak sprawdzą się na moich owłosionych nogach. Powiem Wam, że moje owłosienie nie jest bardzo długie, ale jest to bardzo ciemne. Mogłabym to nazwać średnim owłosieniem. Mam nadzieję, że się nie wygłupiam. Mam nadzieję, że bardzo nie będzie bolało. No dobra, do dzieła. Chyba wiadomo, jak należy używać plastrów do depilacji. Mamy jeden. Należy to ogrzać. Boże, aż się już boję. Oderwać i przykleić. No, przyklej się. Ten przykleję tu, a ten na drugą nogę. A co? Jakiś taki dziwny, świecący się ten żel. Coś mi się tu nie podoba. Zobaczcie, jak to się zrolowało. Obawiam się, że nic to nie da. Mam nadzieję, że nie będzie bardzo bolało. <laughs> A jak będzie, to cóż, to następnego chyba nie przykleję. No i co? I teraz mam to oderwać. Matko, aż się boję. Nie wiem, czy ja to zrobię. Ma być mocno oderwane. Au! Au! Powiem Wam, że działa, ale stopniowo. Nie wszystkie włoski mi wyrwało. Ale uczucie takie jak po użyciu depilatora. Natomiast producent pisze, że można przykleić raz jeszcze i użyć ponownie. Myślałam, że to będzie straszniejsze, powiem Wam szczerze, ale chociaż efekt nie jest jakiś zadowalający. Zostawia włoski. Au! Okropne.
Klei się skóra. No cóż, zobaczmy, może tu się uda lepiej. Ale sporo wyszło. Terapia szokowa. Nie będzie tego pewnie widać, tych włosków, ale tutaj chyba lepiej poszło. <laughs> Zostały pojedyncze włoski. To jest chyba dla fetyszystów. Nie wiem, czy będę się w to bawiła, ale to jest coś okropnego. Okropne uczucie. Boli jak pieron. To już chyba było. Nie, słuchajcie, za bardzo boli, żeby się tak męczyć. Owszem, widać moje włoski. Ale naprawdę piecze po użyciu. Nie wiem, czy zastosuję wszystkie te plastry, bo no troszeczkę mi się skóra zaczerwieniła. O, sami widzicie. Nie wiem, czy to widać, czy nie. Ale no, to nie jest dla mnie jednak. Plastry z woskiem zawsze chciałam wypróbować i wypróbowałam. Jednak wolę zostać przy tradycyjnym goleniu. Może jeszcze coś kiedyś przetestuję i Wam opowiem. No, za dzisiaj Wam dziękuję, bo w sumie, no co tu więcej jest do opowiedzenia i do gadania o plastrach z woskiem.
Jestem dzień po depilacji tymi cudownymi plastrami z woskiem. Co mogę Wam o nich powiedzieć po wczorajszej próbie usunięcia sobie owłosienia z nóg? Powiem Wam, że użyłam dosłownie jednego plastra, ponieważ no jednak nie jestem na tyle odważna i ten mój próg bólowy nie jest na tyle odporny, żeby wykonać sobie całą depilację i zostało mi trochę tych pasków. Mój narzeczony bardzo chętnie chciał przetestować na sobie, czy rzeczywiście to bardzo boli. Stwierdziłam, że dobra, nie mogę się doczekać, aż zobaczę, jak wywijasz się z bólu i krzyczysz, drzesz się w niebogłosy, że cię boli. Wybraliśmy więc miejsce, które będziemy mu depilować. Było to bardzo wrażliwe miejsce, okolice na brzuchu, a że jest dosyć owłosionym mężczyzną, więc stwierdziłam, oj, na pewno będzie bolało. Przyczepiłam mu ten plasterek, następnie bardzo mocnym ruchem ręki oderwałam, a ku mojemu zdziwieniu mój narzeczony nawet się nie poruszył.
Wyglądało to tak, jakbym, nie wiem, dała mu tam buziaka albo, nie wiem, lekko go tam załaskotała. Dosłownie w ogóle nie zareagował na te plastry. Natomiast wyrwało mu całe jego bujne owłosienie z brzucha. No, powiem Wam, byłam zaskoczona, ponieważ na moich nogach zostawiło kilka włosków, a u niego ten gęsty gąszcz został dosłownie wyplewiony. <laughs> Oczywiście zaraz potem pojawiło się zaczerwienienie na jego brzuchu, ale naprawdę zdziwiło mnie to, że nic go nie zabolało. Stwierdził, że dla niego to jest pikuś, on może skorzystać z tych plastrów, ale w sumie co on ma tam do golenia, jak on w ogóle, no wiadomo, mężczyźni nie powinni się golić. No jedynie akceptuje golenie pod pachami, więc próbowaliśmy jeszcze pod pachami go, <clears throat> że tak powiem, wyskubać, jak kurkę. <laughs> Natomiast pod pachami już tak nie, fajnie nie zadziałało, być może był on troszeczkę spocony, wilgotny, nie wiem. <laughs> Co mogę powiedzieć? Plastry stosuje się na nieopaloną skórę. Pewnie się zdziwiliście, że ja w środku lata używam plastrów do depilacji na nogi. Natomiast no niestety nie miałam okazji się opalać. Ja nie lubię wylegiwać się na słońcu. Jest mi zaraz gorąco, zaraz się pocę, nie lubię tego uczucia. Natomiast w jaki sposób usunęłam resztki pozostałości wosku z mojej skóry? Już Wam nawet pokażę. Mam taką oto oliwkę do masażu z Ziai. Jest to oliwka do masażu witaminowa. Od jakiegoś czasu posiadam... O, fajnie cieknie. O. Posiadam tą oliwkę od jakiegoś czasu, jestem z niej dosyć zadowolona. Fajnie spełnia się do masażu, ale również do usuwania właśnie tego wosku, więc no, wosk należy usuwać oliwką. Mi się wydawało, że wystarczy umyć go pod bieżącą wodą, troszeczkę mydełka. Tak też zrobił mój narzeczony, jednak nie usunął tego wosku do końca. Natomiast po zastosowaniu tej oliwki ten wosk fajnie się tak zrolował i można było go usunąć, więc polecam Wam oliwkę, jeśli chcemy usunąć wosk ze swoich wydepilowanych okolic. Za ten odcinek Wam podziękuję, dzięki, że tak chętnie mnie oglądacie. Mam nadzieję, że chętnie ze mną zostaniecie na dłużej i będziecie dalej cieszyli się z dodawania moich filmików. Natomiast za dzisiaj Wam serdecznie dziękuję. Już wkrótce pojawię się z recenzją dwóch produktów. Może nawet dodam ją dzisiaj albo jutro, nie wiem. <laughs> Nie będę się zagłębiała w szczegóły. Do następnego razu, pa pa.